Witam bardzo serdecznie Państwa. Chciałbym przedstawić zadania, jakie zostały wykonane przez powiat zamojski na rzecz rozwoju miasta gminy Szczebrzeszyn z zakresu budowy dróg powiatowych. Wykonaliśmy ulicę doktora Klukowskiego o długości 800 metrów ogólnej wartości 1 600 000 złotych. Wykonaliśmy nową ulicę w miejscowości Kawęczynek o długości 350 metrów na wartość 100 tysięcy złotych. Pokryta została nową nawierzchnią ulica Konopnickiej w Szczebrzeszynie na wartość 20 tysięcy złotych. Wykonaliśmy nawierzchnię drogi powiatowej w miejscowości Brody Małe o długości ponad 200 metrów, wartość kosztorysowa 120 tysięcy złotych. To jest od drogi wojewódzkiej do stacji PKP. Wykonana została modernizacja drogi powiatowej w miejscowości Kąty Pierwsze do Zawady o długości kilometr 200 metrów na ogólną wartość 560 tysięcy złotych. Powiat zamojski w ostatniej kadencji przekazał miastu i gminie Szczebrzeszyn na budowę chodników kostkę brukową o powierzchni 1700 metrów kwadratowych. Powiat zamojski również dokonywał modernizacji cząstkowej, jak i modernizacji nawierzchni w Brodach Dużych, Kolonii Niedzieliskiej, Kawęczynie, Kawęczynku, w Szperówce i w Wielączy. Te zadania przyczyniły się do poprawy bezpieczeństwa na drogach powiatu zamojskiego w mieście i gminie Szczebrzeszyn. Z zakresu edukacji publicznej powiat zamojski prowadzi dwie szkoły: Zespół Szkół nr 1 imienia Zamojskich w Szczebrzeszynie, Liceum Ogólnokształcące. Wykonaliśmy modernizację dachu, wymianę pokrycia, elewację obiektu oraz kotłownię z węglowej na olejową. Ogólna wartość ponad 300 tysięcy złotych. Powiat zamojski również utworzył szkolne schronisko młodzieżowe na ulicy Ogrodowej. Również dokonał modernizacji dachu tego obiektu. Utworzona została wszechnica roztoczeńska w Liceum Ogólnokształcącym w Szczebrzeszynie. Zespół Szkół nr 2 imienia Zygmunta doktora Klukowskiego. Wykonaliśmy wymianę pokrycia dachowego na ogólną wartość 100 tysięcy złotych. Również wykonana została modernizacja kotłowni z węglowej na olejową. Wartość około 50 tysięcy złotych. Szanowni Państwo, zostało również utworzone liceum uzupełniające dla młodzieży, dla miasta gminy Szczebrzeszyn, jak i tych, którzy zechcą przybywać spoza naszego miasta. Te działania przyczyniły się poprawy pracy nauczycieli, a przede wszystkim edukacji młodych ludzi. Z zakresu pomocy społecznej. Powiat w 2006 roku podjął decyzję o budowie Domu Pomocy Społecznej w Szczebrzeszynie przy ulicy Błonie. Wartość tego obiektu 3 700 000 złotych. Dom Pomocy Społecznej posiada decyzję wojewody lubelskiego na prowadzenie swojej działalności na czas nieokreślony. Dom przeznaczony jest dla kobiet intelektualnie upośledzonych.
Przy realizacji tej inwestycji doszliśmy do wniosku, że należy ten obiekt zasilić kolejnym źródłem, a więc gazem. I prowadziliśmy go od strony Zwierzyńca i tutaj można pochwalić się tym, że miejscowość Kawęczyn i część Błonia posiadają sieć gazową. Poczytujemy sobie to jako zaszczyt, że mogliśmy również wspomóc działania miasta i gminy w tym kierunku. Pieniądze na Dom Pomocy Społecznej pochodziły z Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych, Powiatu Zamojskiego oraz budżetu państwa. I rzeczą bardzo istotną ochrona zdrowia, a konkretnie szpital i przychodnia w Szczebrzeszynie. Szanowni Państwo, w roku 2007 zakończyliśmy proces restrukturyzacji szpitala w Szczebrzeszynie. Ten proces przyniósł efekty w postaci 3 391 000. Zakupiony został sprzęt, zmodernizowane zostały częściowo pomieszczenia oraz została wybudowana winda. Te działania przyczyniły się do tego, że szpital w Szczebrzeszynie mógł podjąć działania w celu kontraktowania świadczeń zdrowotnych na rok 2008 i lata następne. Rok 2009 przyniósł nam kolejne osiągnięcia w postaci złożonych wniosków programu operacyjnego. Wykonaliśmy modernizację przychodni rejonowej w Szczebrzeszynie przy ulicy Trzydziestolecia. Ogólna wartość robót 1 800 000 złotych, 85% program operacyjny, 15% budżet powiatu zamojskiego. Myślę, że prace przebiegają na chwilę obecną sprawnie i około połowy grudnia wszyscy będziemy mogli, oczywiście ci, którzy będą potrzebowali tej pomocy, korzystać już z nowoczesnej przychodni na ulicy Trzydziestolecia. Jeśli chodzi o szpital w Szczebrzeszynie, powiat zamojski wraz z dyrektorem szpitala jesteśmy na etapie podpisania umowy na kwotę 2 063 000, informatyzacja szpitala oraz kolejna umowa na blisko 3 400 000 złotych na dostosowanie infrastruktury szpitala do standardów rozporządzenia ministra zdrowia. Łączna wartość szpital w roku 2011, zakończenie w roku 2012 to jest ponad 5 milionów złotych. Dodać do tego przychodnie i proces restrukturyzacji. Powiat zamojski wspólnie z programem operacyjnym, wspólnie ze środkami budżetu państwa pozyskał ponad 10 milionów złotych. Szanowni Państwo, te działania pozwolą świadczyć usługi medyczne dla mieszkańców miasta i gminy Szczebrzeszyn, Zwierzyńca, Sułowa i Ladecznicy. W tym właśnie obszarze szpital prowadzi, kontraktuje świadczenia i prowadzi pomoc medyczną. Dziękuję serdecznie.